Cześć, z tej strony Troojka i witam Was w mojej wiedźmińskiej kuchni. W tym odcinku wybierzemy się z powrotem do Białego Sadu, a konkretnie do karczmy, skąd pochodzi dzisiejszy przepis, czyli kasza z omastą. Zapraszam do oglądania. Mimo iż nazwa nie brzmi jakoś bardzo górnolotnie, tak naprawdę zupełnie nie przypomina tego, co finalnie wylądowało na naszych talerzach. Ja razem z moim kamerzystą świetnie się bawiliśmy, zwłaszcza że nie zabawiliśmy w kuchni długo. Na początek składniki. Do przygotowania dania potrzebujemy liści jarmużu, kaszy pęczak, wody, soli, wędzonego boczku, kilku ząbków czosnku i pieprzu do doprawienia. Na początek przygotowujemy jarmuż. Przepłukujemy go z zagotowaną wodą, a następnie kroimy na mniejsze kawałki. Potem musimy ugotować kaszę. Do osolonej wody wrzucamy kaszę, po czym gotujemy ją przez 15 minut. Po tym czasie musimy odstawić ją na kolejne 10 do 15 minut, żeby naciągnęła wodę. W międzyczasie kroimy boczek i wrzucamy go na patelnię. W przepisie było zalecone, żeby podlać patelnię wodą, ale razem z kamerzystą baliśmy się, że tłuszcz będzie mocno pryskał, więc tego nie zrobiliśmy. Smażymy boczek na patelni, aż się zarumieni. Teraz przechodzimy do wymieszania wszystkich składników razem na patelni. Po prostu dorzucamy jarmuż i czosnek do smaku, smażymy aż liście zmiękną, a na sam koniec dorzucamy kaszę. Smażymy przez kolejne kilka minut. Efekt końcowy wygląda tak, a szczególnie ładnie prezentuje się w ozdobnych miseczkach. Nadszedł czas na moją ocenę. Na trudność oceniam to danie na 1 na 5. Jest ono bardzo proste. Wystarczy umieć kroić, smażyć i czytać opisy na opakowaniu. Nawet jeśli ktoś nie umie gotować kaszy, nie powinno być to dla niego coś wymagającego. Następnie jest czas przygotowania. Tutaj daję takie 2,5 na 5. Spędziliśmy z kamerzystą w kuchni około 30 minut, gotując, smażąc, potem mieszając, dorzucając, znowu smażąc. No jednak jeśli ktoś potrzebuje jedzenia na już, to ten przepis nie jest dla niego najlepszy. Na sam koniec smak i oceniam to na 4 na 5. Bardzo smaczne danie, lekko zapychające, mocno czuć czosnek. Ze swoich uwag dodam, że przepis w książce jest zaplanowany na 4 osoby. Powiedziałabym, że najedzą się dwie. Na 4 osoby te porcje będą bardzo małe.
I w tym miejscu się z Wami pożegnam. Dzięki za oglądanie. Jeżeli Ci się podobało, zachęcam do zostawienia łapki w górę. A jeśli chcesz zostać na dłużej, zachęcam do zostawienia subskrypcji. Mam nadzieję, że do końca roku uda nam się dobić do 400. Następny odcinek będzie już z nieodkrytych miejsc w Toussaint i będzie on również zakończeniem serii z nieodkrytymi miejscami. W planach szykuję już kolejną, więc materiału nie zabraknie. A tymczasem trzymajcie się i do zobaczenia na szlaku. Bywajcie!